Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj nadszedł czas na typowanie prawdopodobnie ostatniej gali freakowej w tym roku. Będzie to High League pięć i zaczynamy od karty walk. Pierwsza walka rekordzista kontra Hassi. Rekordzista ksywa wzięła się stąd, że pobijał on wiele rekordów Guinnessa w zeszłym roku. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku pobił dwanaście rekordów, każdy rekord w osobnym miesiącu. No i jeżeli chodzi o samą walkę, to tutaj jest bardzo duża przewaga warunków fizycznych na korzyść Wojciecha Sobierajskiego. Z tego co też wiemy, walczył on jakieś jedenaście lat temu w boksie, na przykład z Don Kasjo. Można ten filmik zresztą zobaczyć z walki na YouTubie. Hassan z kolei walczył z, dwa razy z Wiewiórem i raz z Olegiem i wtedy wygrał przez high kicka, więc to może być zawsze jakieś tam zagrożenie dla rekordzisty. Z Wiewiórem z kolei przegrał głównie parterowo. Ja tutaj widzę taki scenariusz, że po prostu rekordzista będzie korzystał z zasięgu rąk, z mobilności swojej i będzie niewygodny do obalenia. Nawet Hassan, jeżeli chce wygrać, to będzie musiał go obalić i myślę, że to nie będzie łatwe zadanie, bo jednak ma dużo lepsze warunki fizyczne rekordzista i ciężko będzie go w ogóle chwycić jakkolwiek za nogę, czy, czy gdzieś sklinczować na przykład pod siatką. Tak więc tutaj stawiam na rekordzistę prawdopodobnie na punkty. Andrew Sequento, to tutaj oni obaj debiutują i ciężko jest mi powiedzieć, kto wygra. Myślę, że Andrew wygra i na niego bym stawiał, gdybym miał stawiać, ponieważ z tego co wiemy, trochę dłużej ćwiczy. Dawid Załęcki kontra Vaso Bakocevic. I tutaj sytuacja wygląda w ten sposób, że Vaso Bakocevic jest dużo bardziej doświadczony, jest jeszcze młodszy do tego, ale ma gorsze warunki fizyczne, a Dawid Załęcki bardzo dobrze potrafi korzystać z warunków fizycznych i jest bardzo taki mobilny i skoordynowany, potrafi kopać wysoko, obrotówki różne robić i ma bardzo mocne uderzenie. Vaso owszem jest dużo bardziej doświadczony, ma tych walk ponad sześćdziesiąt, ale on jest takim zawodnikiem, że przegrywał z tymi lepszymi zawodnikami, wygrywał z takimi przeciętnymi i słabymi i ja myślę, że jednak będzie niewygodny Dawid Załęcki dla niego i będzie mu ciężko przeskoczyć te warunki fizyczne. To będzie walka w K jeden, więc może być tak, że będzie liczony po prostu trzy razy w rundzie na przykład Vaso, albo jakoś tak się walka ułoży, że Dawid Załęcki wygra pewnie dwie rundy I trzecia to może być już taka trochę na wyczerpaniu sił, jakoś tam dotrwa i wygra decyzją, więc nie jestem pewien co do końcowego rezultatu, czy będzie to decyzja, czy przed czasem, ale ja bym stawiał tutaj na Dawida Załęckiego. Diables kontra Lech, tutaj też są debiutanci, tak jak w przypadku walki Sequento Andrew. Z tego co wiemy, Lech dłużej trenuje i Diables wygląda na takiego zrezygnowanego, więc tutaj stawiałbym na Lecha, ale ten kurs, który jest obecnie jeden dwadzieścia, trochę mnie nie przekonuje, jednak na debiutanta stawiać po tak niskim kursie może być trochę nieopłacalne. A i ta walka jest w boksie w małych rękawicach. Kolejna walka Holak Zony. I tutaj też mi się nie podoba trochę kurs na Zonego jeden dziesięć, ponieważ Zony przegrał swoją walkę poprzednią z Disem. Przegrał ją decyzją tam, z tego co pamiętam, kondycyjnie też nie wyrobił, Dis był dużo lepiej przygotowany. Holak z kolei wygrał swoją jedną walkę z Kubiksem, ale to była taka walka, że niewiele z niej wynikało. Bili się, ale walka trwała nieco ponad dwie rundy i skończyła się właśnie w trzeciej. Holak wygrał przed czasem. Dla mnie faworytem też jest Zony, tak jak kursy wskazują, ale kurs jeden dziesięć mnie nie zachęca, a nie wiem tak naprawdę, ile ta walka będzie trwać. Ja myślę, że ona wyjdzie poza pierwszą rundę raczej. Maja Staśko kontra Masza i tutaj myślę, że Maja Staśko spokojnie e, pokona Maszę, będzie jakieś takie odwracanie się plecami e, przez Maszę i prawdopodobnie nie wstanie po liczeniu, bo to jest walka w K jeden i albo nie wstanie już, albo po prostu po pierwszym e, tych ciosach, jak nawet wstanie, to dostanie kolejne i znowu będzie liczona, już wtedy nie wstanie. Tak więc ja myślę, że Maja Staśko to łatwo wygra przed czasem. Tutaj może trochę wyższa jest Masza, ale w tym przypadku raczej nie sądzę, żeby to miało większe znaczenie. Damian Janikowski kontra Don Diego. Tutaj raczej faworyzowałbym zapasy Damiana Janikowskiego, ale też e, śledząc karierę Damiana Janikowskiego, on miał taki problem, że y, lubił walczyć w stójce, mimo że jego domeną są zapasy i zdarzało mu się, że przegrywał w tej stójce z dobrymi zawodnikami. Nie wiem, czemu podejmował decyzję, żeby walczyć w stójce. Trochę dużo go to kosztowało, bo aż porażkę. Owszem, też sporo walk wygrywał ciosami, ale tutaj mimo wszystko premiuje zapasy Damiana Janikowskiego i jakby jedyną słuszną taktykę, że będzie obalał Don Diego i, i myślę, że jednak decyzją, bo to są trzy rundy po trzy minuty, on jest przyzwyczajony do e, trzech rund e, po pięć minut, tak jak to robi w K S W. Tak więc tutaj Damian Janikowski przez decyzję.
Scarface Muran. Scarface ma dwie przegrane walki na swoim koncie. Yy, obie zakończone ciężkim nokautem. I szczerze mówiąc nie widzę tutaj innego scenariusza, bo Murany niż jego przegrana, bo Murany też ma całkiem mocny cios i myślę, że też może ciężko znokautować Scarface'a. Scarface pierwszą walkę przegrał, bo poszedł na wymianę i padł po jednym z pierwszych ciosów, a drugą walkę z Ferrarim nic się nie działo w tej walce i nagle pierwszy cios, który doszedł, położył Scarface'a na deski i został ciężko znokautowany. Myślę, że jeżeli Scarface przegra tą walkę, to będzie po trzech ciężkich nokautach, tak więc dobra byłaby dla niego walka z Mielonidasem, który również jest po trzech ciężkich nokautach. A jeszcze jest przewaga masy na korzyść Murana, tak więc tutaj wszystko się układa w kierunku Murana, który podejrzewam, że wziął tą walkę na odbudowanie się, bo ma dwie serie dwóch przegranych walk z Tańculą i z Vaso Bakoceviczem. Natsu Fagata. Natsu ma jedną wygraną walkę z Lexi, jedną przegraną. Fagata też ma jedną wygraną, jedną przegraną. Jedna wygrana to jest z Moniką Kociołek, a jedna przegrana to jest właśnie w debiucie z Lexi. Ja myślę, że jednak wygra Natsu takim sprytem, może parterowo to jakoś ugra na swoją korzyść. Też dłużej trenuje, z tego co mi wiadomo. Tak więc tutaj Natsu, ale czy przed czasem, czy przez decyzję nie mam pewności. No i main event Alberto kontra Tyburski. Tyburski jest dużo bardziej doświadczony, ponieważ ma więcej walk, ale Alberto też się dobrze pokazał w swoim debiucie. Co prawda to było na tle Dubiela, który był słabszy fizycznie i siłowo go po prostu dominował Alberto. Ale coś tam umie w parterze, z tego co widziałem. Tyburski ma jedyną przegraną walkę właśnie w parterze z Arabem, ale od tego czasu du- dużo minęło od tej przegranej. Tak więc tutaj się zastanawiam, bo jednak ten niski kurs na Tyburskiego to nie jest jakiś zachęcający, ale myślę, że tutaj walka potrwa chociaż minimum tą jedną rundę. Że się skończy pierwsza runda, zacznie się druga. Nie wykluczam, że mogłaby być nawet decyzja, ale jednak oni trochę ważą i jednak mają cios. Nie wiem, jak, jak wygląda sytuacja z przyjmowaniem ciosów u nich. Czy są w stanie dużo ciosów przyjąć, tak więc mam tutaj lekkie obawy.
I tak wygląda cała karta walk, jest, ich, jest tych walk dziesięć. I przejdę teraz właśnie do wytypowania tych walk. I tutaj też taka uwaga, są też zakłady specjalne. Jeżeli ktoś stawia na zwycięzców i na przykład jest tutaj któraś z tych par, którą jest zainteresowany, na przykład chce postawić na Alberto, Natsu i Janikowskiego, to zobaczcie, tutaj jest kurs osiem, Alberto, Natsu, Janikowski, a jakby postawić na Alberto, Natsu i Janikowski, to jest już siedem czterdzieści, tak więc lepiej z zakładów specjalnych wziąć, ale to też trzeba za każdym razem sprawdzać, bo te kursy mogą się zmieniać i nie dostosowywać do siebie, tak więc jest to dość ważna rzecz. Poza tym tutaj są jeszcze takie kursy co do y, konkretnych skończeń walk. I jedyne, co ja tutaj widzę, to można ewentualnie tutaj właśnie co do ilości zakończonych walk przed czasem postawić. Ja, my, ja widzę tutaj raczej ze dwie decyzje na tej karcie walk, więc y, to raczej byłoby dobrą decyzją, y, żeby wybrać taki kurs. Y, czyli sześć lub więcej walk zakończy się przed czasem po kursie jeden sześćdziesiąt. I jeszcze tutaj, co mnie zastanawia, właśnie ten Muran zwycięży w ciągu trzydziestu sekund od rozpoczęcia walki, tylko że to jest w K jeden, to musiałby od razu wystartować z ciosem. Wtedy musiałby albo ciężko znokautować, albo byłby Scarface jeszcze raz liczony i potem już dobić i wtedy byłaby walka przerwana, bo inaczej to by dłużej niż trzydzieści sekund trwało. Tak więc kurs jest ciekawy, bo aż pięć, ale mimo wszystko trochę ryzykowny, tak więc to też moim zdaniem jest fajna opcja do przemyślenia za jakąś na przykład mniejszą kwotę, zależy jak kto tam woli. No i postawię sobie właśnie kupony, dwa kupony, taki jeden większy, drugi mniejszy. Więc tak, rekordzistę stawiam na czysto. Stawiam też Maję Staśko, Murańskiego i jeszcze postawię, że ta walka wyjdzie poza pierwszą rundę. Main event. Postawię sobie właśnie taki kupon. I jeszcze postawię drugi taki e, bardziej ryzykowny, większy. I to będzie tak. Walka zakończy się na punkty tutaj. E, Tutaj sobie odpuszczę, bo nie wiem, co pokażą tak naprawdę ci zawodnicy. Tutaj stawiam na Dawida Załęckiego. Tutaj ten kurs mnie nie zachęca trochę, więc lepiej nie. Zony kontra Holak postawię, że poza pierwszą rundę.
Maja Staśko Masza, postawię, że walka potrwa mniej niż dwie i pół rundy. Damian Janikowski, Don Diego. Tutaj postawię, że walka zakończy się decyzją. Muran, Scarface. No tu postawię, że Muran to wygra. Albo może inaczej, o, że mniej niż dwie i pół rundy potrwa, bo raczej powinno to krótko trwać. Natsu Fagata. No teraz kursy tak wyglądają, że jakbym chciał po, poza pierwszą rundę postawić to jeden szesnaście, a Natsu jeden siedemnaście, to postawię po prostu na Natsu. Alberto Tyburski. Postawię tutaj na... Tutaj na nikogo nie postawię, ale tutaj zrobię coś takiego, że postawię na spotkanie. Tutaj jeszcze jest opcja remisu, co prawda ten kurs niewiele wyższy, ale nie, nie będzie tutaj remisu raczej, chyba w High League nigdy nie było. We Freak Fightach to chyba był jeden remis w ogóle w historii, więc nie sądzę, żeby tak było i postawię tutaj sobie może dwadzieścia złotych, czyli tak, na punkty, poza pierwszą rundę, mniej niż dwie i pół rundy, czyli dwie pełne rundy maksymalnie. Tutaj na punkty, dwie pełne rundy maksymalnie, tutaj Natsu na czysto i tutaj Dawid Załęcki. I stawiam sobie taki kupon. Piszcie w komentarzach, jakie są wasze typy, jak wy to widzicie. Dzięki za oglądanie i do następnego.